Hej kochane dziewczyny i chłopaki. Dzisiaj, kochani, tutorial z tym oto makijażem. Piękne brązy z żółtym, coś cudnego. Kochani, jeszcze sprawa z Allegro. Jeżeli macie ochotę kupić sobie te paletki Original ze Sleeka, tak one wyglądają. I te odżywki cudowne z Toni & Guya, które ja tak po prostu bardzo, bardzo kocham. Zajrzyjcie na Allegro i użytkownik to Kasik33. Wiem, że moja siostra także się dogadywała z niektórymi dziewczynami, także te paletki dla Was są. Muszę Wam powiedzieć, że strasznie ciężko w ogóle te paletki dostać. One muszą być niesamowicie popularne, ponieważ ja naprawdę, no nie było ich. Kupiłam chyba tylko 5 i potem siostrze kupiłam kilka, później już tych oryginalnych, tych original zabrakło, po prostu jakaś, no muszą być naprawdę popularne. Także kochani, zapraszam do oglądania tego tutorialu z tym makijażem. Pozdrawiam wszystkich, papa. Dobrze kochani, no to zaczynamy. Co mam już na buzi? Puder z Margaret Astor Age Vitality, korektor z Maybelline mineralny, puder sypki z Rimmela i bazę Yoko Virtual mam już na oku tak samo. Tak, także zaczynamy od naszej paletki z Shiseido, kochani. Wam już ją pokazuję. I ja tutaj użyję tego najciemniejszego kolorku brązowego. Biorę pędzelek i nakładam go na całą powiekę. Dobrze, kochani, następnie weźcie sobie jakiś gruby pędzelek. To może być taki do rozmazywania. Ja natomiast bardzo lubię cienie sobie u góry rozmazywać takim grubym pędzelkiem, takim bardzo puszystym. Tak to wygląda, kochani, po roztarciu. Następnie weźcie sobie czarną kredkę, taką czarną, żeby była w miarę intensywna. I tak, zostawiamy sobie tutaj tego kącika nie malujemy. Oko sobie także w ten sposób powiększymy.
Tak, kochani moi. Następnie biorę cień żółty. Ja tutaj mam cień żółty z firmy MAC. To jest Yellow Chrome. I żółtym cieniem, tylko tutaj kącik wewnętrzny. Dobrze, kochani, cieniem czarnym i tutaj użyję paletki Sleek, ponieważ jak Wam mówiłam, paletki te są niesamowicie napigmentowane i kolor czarny jest po prostu bajeczny w tych paletkach. Wezmę sobie jakiś taki fajny pędzelek, taką kulkę. Troszeczkę cienia czarnego. I zaczynamy tutaj od kącika zewnętrznego i w załamanie. Dobrze, kochani, tyle czarnego. Następnie wracamy znowu do naszego grubego pędzelka i sobie rozmazujemy delikatnie. Tak to wygląda. Bierzemy sobie teraz jakiś cień, jakiś rozświetlacz. Ja sobie tutaj użyję znowu z tej paletki z Shiseido. Tutaj jest taki fajny biały. Zaraz Wam go pokażę. Ten tutaj. Dobra, na pędzelek go. I podług brwiowy. Kąciki. Delikatnie. I delikatnie go sobie rozmazujemy. Teraz, kochani, dolna powieka. Malutki pędzelek. I dajemy cień brązowy na tą naszą czarną kreskę. Tak, kochani. Biała kredka teraz nam jest potrzebna. Dobrze, kochani, następnie eyeliner z tej firmy Classics. Ma tutaj taki pisak. I teraz tak. Zamknę oko i zacznę sobie od kącika zewnętrznego delikatnie.
Teraz, kochani, ostatnia rzecz, tuszujemy sobie rzęsy. Dobrze, kochani, następnie przejdziemy sobie do ust. Ja sobie tutaj troszeczkę podkładu na moje usta nałożę. Chcę, żeby były dość blade. Powiem Wam, że bardzo lubię tą szminkę z Avonu Golden Peach w takim kolorze. Śliczna jest. I teraz, kochani, pięknie się przybrązowimy, żeby ślicznie to wyglądało. Weźmy sobie ulubiony pędzelek do naszego bronzera. Ja akurat użyję tych kuleczek z Estée Lauder, dalej są moimi ulubieńcami. Tak, kochani, makijaż gotowy. Pa, pa!